Siema. Dzisiaj będą trzy słowa o osobach, które chodzą w tak zwaną kratkę na treningi, albo są jak kometa, są przez moment, potem długo ich nie ma, trzeba na nich czekać i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Pewnie każdy z Was ma kogoś takiego w klubie, do którego uczęszcza. I postanowiłem posiłkować się czyimś filmem. Niestety Stitch jest dla mnie niewystarczający, duet też byłby za krótki odnośnie tego, co chcę powiedzieć. Dlatego pozwoliłem sobie pożyczyć w cudzysłowie ten film i zaraz Wam powiem, dlaczego to, co jest na nim przedstawione, w zasadzie miało być żartem, ale tak naprawdę powinno być rzeczywistością i dlaczego nie należy się na to oburzać. A chodzi o ten film.
Cześć, trenerze.
O, młody! Ile ciebie nie było?
No, 11 miesięcy.
11 razy 220, jesteś 2400 do mnie. Plus wpisowe, bo zdążyłem cię wypisać z klubu.
No dobra, pośmialiśmy się, wszystko fajnie, a teraz o co chodzi i dlaczego to nie powinien być żart. Pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli ktoś chodzi w kratkę, to jego umiejętności też będą w kratkę, forma będzie w kratkę, raczej będzie zniżkowa po powrocie i tak dalej. I czemu trener ma poświęcać czas i uwagę komuś, kto być może za chwilę zniknie? Jest to po prostu bez sensu i to się odbija na innych, nawet jeżeli taki ktoś jest, powiedzmy, talentem. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Pod tym filmem oryginalnym pojawiły się różne komentarze typu: a ja trenowałem tam, gdzie było za darmo. Ktoś skomentował mój komentarz, że kretyn. Jasne, 111 lajków to na pewno kretyn i 111 innych kretynów, spoko. Ale teraz tak. Komuna się skończyła i czasy, gdzie państwo płaciło za sport, za możliwość trenowania i za ośrodki sportowe, bezpowrotnie minęły. I teraz. Dzisiaj mamy takie czasy, a nie inne. Wszyscy chcą wyników, wszyscy chcą mieć super zawodników, boksować, walczyć jakkolwiek pod okiem dobrych trenerów, ale żeby być dobrym trenerem bądź dobrym zawodnikiem, trzeba się skupić tylko i wyłącznie na tym, co robimy, a nie myśleć o tym, czy będę miał na chleb, czy nie. W związku z czym trener też musi zarabiać. Po prostu. Tak jak zawodnicy mówią, że bo ze sportu się nie da wyżyć. Jakby to abstrahuję od zawodników. Chodzi mi teraz o trenerów. Trener też musi zarobić. I nie ma się co obruszać, że jak to tak, przecież to powinien robić, nie wiem, zajęcia dla dzieci za darmo. Za darmo? Naprawdę? A za ten czas, który on poświęca, to kupi chleb? Albo za to, że był miły i zrobił zajęcia dla dzieci za darmo, jego dzieci też dostaną za darmo chleb?
No chyba nie. Ja rozumiem, że są szczytne idee i tak dalej. Oczywiście też nie wszystko dla pieniędzy, tak? I nie wszystko za pieniądze. Ale musicie zrozumieć, że niestety to jest taka sama profesja jak, nie wiem, kierowca, murarz, piekarz. Jeżeli ktoś uważa inaczej, że trener to powinien być tylko tak, wiecie, hobbystycznie, z powołania i tak dalej, no to ja proponuję, zostańcie na przykład, nie wiem, kierowcą taksówki i woźcie ludzi z powołania. No bo tak, no czemu nie? Pojeździcie, zrobicie ludziom przysługę, oni sobie pojadą tam, gdzie chcą, a wy będziecie szczęśliwi, że komuś pomogliście, tak? No chyba kurwa nie do końca. Także następnym razem, jak wpadnie wam do głowy pomysł, żeby powiedzieć, że coś powinno być za darmo, to się zastanówcie. I jak chcecie chodzić na treningi, to chodźcie regularnie, a nie w kratkę. Albo coś robimy, albo czegoś nie robimy. Jak robimy, to róbmy porządnie, albo nie róbmy kurwa wcale. I tyle. Tak jest moje zdanie. Co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu.